Cześć, słuchajcie, kolejne 10 sztuk z mojego warsztatu, prosto z pracy, z brudnymi rękoma, bo nie wiem, czy brudzić je dalej, czy mamy wygraną i możemy świętować. W związku z tym, żeby nie przedłużać, no lecimy dalej ze szczęśliwą siódemką. Z dwóch powodów. Urodziłem się siódmego, więc siódemka jest dla mnie szczęśliwa. Po drugie, Lucky7 już jest od prawie roku, tak, bo w lutym sprzedaż ubiegłego roku się rozpoczęła. Jest ponad połowa losów sprzedanych, a cały czas główne wygrane są do zgarnięcia, więc szukamy tych 50 koła i liczę na to, że dzisiaj wspólnie je odkryjemy. Wygrywającymi liczbami widzicie, jest 11 i 23. I lećmy po kolei, co tutaj mamy? Jest 12, jest 24, jest 19, 13. Niestety nie mamy nic. Czyli 1-0 dla totalizatora. Weźmy sobie, sprawdźmy, jakie mamy liczby. 29, 16, 12, 30 w pierwszym rządku. Wygrywa 25 i 21. Także tutaj nie ma. Nawet w bonusie nic nie ma, także 2-0 dla nich. Jesteśmy 4 zł na razie do tyłu. Sprawdźmy sobie, jakie liczby wygrywają. Czego szukać? 26 i 30. 23, 11, 18, 19. Kiepsko to wygląda. 13, 25, 28 i 14. Także niestety nic tu nie ma. Jeszcze bonusik. Bonusikiem jest kwiatek, czyli reasumując 3-0 po dupie dostajemy.
I jesteśmy 6 zł do tyłu. Kolejna zdrapka. Wygrywające liczby to 11 i 15, więc trzymajcie kciuki, bo tu pierwszy rządek się źle zaczyna wszystko. Bardzo źle, nie mamy nic. 18, 28, 22 i 21, czyli kolejna wtopa, ale może był bonus jakiś się tutaj uśmiechnie do nas. Niestety nic, czyli o ile dobrze liczę 4-0. Nie dla nas. Dla organizatora. Przegrywamy w zdrapkach, a przekłada się to na pieniążki, które włożyliśmy, bo na razie straciliśmy 8 zł, tak? Kolejna zdrapka 14 i 28. Lecimy. 20, nie, niestety nie 8, 23. 29, to blisko było, ale jak tak blisko, a nie nasze, to raczej nie trafione. Ojej, w pierwszym rządku nic. Zdrapujemy za jednym razem cały drugi. Kolejny. Kolejny spudłowany. Słuchajcie, czarna seria trwa. Dostajemy do zera. Zostały nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy na półmetku. 5 losów nam zostało. Gdyby teraz każdy był trafiony, no to chociaż w tych los za los wyszliśmy byśmy na remis. W tej chwili zdrapując tego okaże się, czy zaczynamy odrabiać straty, czy już jesteśmy przegrani. Niestety to, co tutaj widzę, to przegrywamy. Jest 21, jest wygrana jakaś. Słuchajcie. Jest szczęśliwa siódemka, druga wygrana. Fajnie. Jest szesnastka, szesnastka nam nic nie daje. I jest dziewiętnastka, ale mamy wygraną szczęśliwą siódemkę 10 zł. Już jest nieźle, słuchajcie, dyszka w tych losach to jest całkiem nieźle.
I tutaj 20 zł, no to mamy 30 zł, a na 30 zł tylko w tym, a na wszystkie wydaliśmy 20, no to już jesteśmy dychę do przodu, no to jest kurna fajnie, 50% zarobiliśmy. Mamy jeszcze bonus, ha! 100% zarobiliśmy, bo ten los daje nam całe 40 zł, 4 dychy tu mamy, a na wszystkie zdrapki wydaliśmy dwie. Także dzisiejszy dzień mogę zaliczyć do udanych. A co więcej się trafi, no to co więcej się trafi, no to zawsze troszeczkę do przodu. Aha, szukamy magicznych 50 tysięcy, bo naprawdę, uwierzcie mi, cały czas są do wzięcia. Było ich 12, do dzisiaj zostało ich 9. Jest duże prawdopodobieństwo, że w końcu ktoś z was albo ja trafimy te 50 tysięcy. Jeżeli traficie, dawajcie zaraz znać. Lecimy dalej, bo może w tym losie, w tej zdrapce, te szczęście się do nas uśmiechnie i być może tutaj będzie magiczne 50 tysięcy złotych, o które cały czas walczymy i o których cały czas mówię, że szukam tych 50 koła. Tutaj nie ma nic. 29 z nas nie urządza. 13 też nie. 22 i słuchajcie, 11 też nam nic nie daje. Co w bonusie? Nic. Wygrywające liczby. 11 i 29. 18, 15, 19, 23. Niestety, póki co nic. Jakie kwoty tutaj? O co w ogóle się bijemy? Co tutaj jest? Czy jest te 50 koła, o które walczymy, czy nie ma? Jest! Słuchajcie, jest 50 tysięcy. Uwierzycie, że jest tu 50 tysięcy? Ale jaka <laughs> liczba się tu kryje? Boję się od tego zacząć, więc jedźmy, czy 2 złote jest nasze, czy nie. 24. Nie. My szukamy 29 albo 11. Słuchajcie, 26. To też nie należy do nas. 14. No i oby tutaj było. Jest 1. 13. Niestety. Nie mamy nic tutaj. Nie mamy nic. Jeszcze zostały nam dwa losy, a już tak i tak jesteśmy do przodu, także bez stresu.
18 i 28. 30. 11. 29 i 25, czyli nie mamy tutaj nic. O co walczymy? O 20 zł, o 500 zł. Całkiem nieźle. Co jest pod 500? Dwunastka. Nie to szukamy. Tutaj jest 14, 22 i 15, także ten los nam szczęścia nie przyniósł. Została nam ostatnia zdrapka. Ostatnia z 10. Jak na razie mamy zarobione 40 zł, wydaliśmy 20. Czy będzie coś więcej? Sprawdźmy. Naszymi liczbami, które wygrywają, to jest 11 i 23. 29, 14, 19 i 25. Tutaj w tym górnym rzędzie niestety nic nie ma. Zobaczmy, o co w ogóle się bijemy. Na co tu możemy liczyć? Na jakie kwoty? Takie kwoty, które jak najbardziej są realne, bo duże prawdopodobieństwo ich trafienia. Jeszcze sporo takich wygranych zostało. Zobaczmy, czy wygraliśmy 20 zł. Nie. A czy 4? Aj, też nie. To może 4 dychy nam wpadnie. Nie. I 10 niestety też nie. Także sprawdzam bonus. Niestety, słuchajcie, na 10 zdrapek 9 jest do śmietnika, ale z kolei ta jedna jedyna szczęśliwa dała nam 4 dychy, czyli 100% zwrotu z naszej inwestycji. Dzięki. I życzę wam wygranych. A jeżeli traficie 50 tysięcy, zaraz dawajcie znać.